Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Adrian Wojtasik i zapraszam na czterdzieści lekcji języka angielskiego. Każda z nich pozwoli Wam poznać i nauczyć się dwudziestu pięciu podstawowych, najczęściej używanych słów. Seria ta powstaje dla Was. Dostęp do wiedzy powinien właśnie taki być. Szybki i prosty. W lekcji drugiej nauczycie się, co powiedzieć, gdy otrzymujecie prezent, jak i gdy go wręczacie. Jakich słów użyć, by się zgodzić lub odmówić. Kluczowym elementem dzisiejszej lekcji będą zaimki osobowe. Będą one stanowiły fundament większości waszych wypowiedzi. Wiedza powinna być przyswajana stopniowo, powoli. To już wasz drugi krok na obranej drodze. Gratuluję! Please, please. Here you are. Here you are. Thank you. Thank you. A mniej formalnie powiemy thanks. Thanks. You are welcome. You are welcome. Natomiast najczęściej usłyszymy you're welcome. You're welcome. Yes. Yes. No. No. No parking. No parking. Maybe. Maybe. Left. Left. Right. Right. Or. Or. I tak często zadawane przez nas pytanie left or right? Left or right? Straight. Straight. Up. Up. Down. Down.
If, if, and, and. Zaimki osobowe. Najprościej rzecz ujmując, są to słowa, które zastępują nazwy osób w zdaniach. I, I, you, you, he, he, she, she, it, it. Oraz liczba mnoga we, we, you, you, they, they. W języku angielskim zaimek osobowy you jest używany zarówno dla drugiej osoby liczby pojedynczej ty, jak i mnogiej wy. Dlatego tłumaczenie na język polski zależne jest od kontekstu i sytuacji.
An exercise. An exercise.
Teraz czas na krótkie ćwiczenie. Powtórzcie za mną. I, I, you, you, he, he, she, she, it, it, we, we, you, you, they, they. Dziękuję za lekcję i pamiętajcie, że dwadzieścia minut dziennej nauki i regularnego odwiedzania mojego kursu sprawi, że będziesz zdziwiony rezultatami, a przerobienie czterdzieści lekcji pozwoli Ci zrozumieć i nawiązać kontakt w języku angielskim. Zadaniem domowym jest powtórzenie sobie słów zawartych w materiale zamieszczonych w opisie. Trzymam kciuki i powodzenia!